T V dwadzieścia cztery Reporter Sky z Goeteborga. No, mili Państwo, tak się stało, że ja przyjechałem tutaj trochę wcześniej, bo w, w Wigilię Bożego Narodzenia wiał wówczas ogromny wiatr, który masę wody tutaj do tych kanałów Goeteborga, Szwecja, przywiał. A dzisiaj się historia troszeczkę powtarza, ale ja nie o, nie o tym chciałem powiedzieć. Chciałem po prostu Państwu pokazać ten wspaniały, to wspaniałe miasto. Za mną jest hotel Radisson. Czy uda mi się to po, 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 pokazać? Tak. No tutaj, gdzie Rolling Stonesi w swoim czasie, to jest taki właśnie e, e, charakterystyczny punkt hotelowy, e, gdzie e, czasami przebywają gwiazdy. I w, w, w tym, w tym e, hotelu e, również zespół The Rolling Stones, ale nie tylko The Rolling Stones się e, e, zakwaterował. Ja się do Państwa odwrócę. Tu za mną jest hotel, hotel Clarion. Ja właśnie stamtąd skorzystałem z darmowego internetu, żeby się z przyjaciółmi w Polsce i nie tylko w Polsce połączyć. A poza tym pokażmy, pokażmy, kochani Państwo, ten dość sympatyczny obiekt dworca, który o tej godzinie być może już nawet zamiera w swojej działalności. Kiedy byśmy chcieli się tam przejść, to tam okaże się, że są podróżni tacy i inni. No, no, no nie ma, nie ma póki co <laughs> terrorystów. No mam nadzieję, że i tak się nie stanie. A za moimi plecami, a za moimi plecami jest hotel Eger, Egers, Egers, tak? Ale nie wiem, o teraz się nauczyłem trochę tą kamerą operować. To jest taki sezonowy hotel, taki trochę z taką e, charakterystyczną myszką, to znaczy ma coś charakterystycznego w, w sobie, e, czyli hotel, który e, Może mieć ciekawe rozwiązania. Nie jest tak nowoczesny, ale ma to, co ludzie kochają czasami, przebywając w różnych miejscach na świecie, że chcą mieć tą taką myszkę czasu, takie coś, takie odniesienie do e, czasu minionego. I hotel Eggers, jak Państwo sobie zobaczą, może jeszcze to trochę e, e, przybliżę, prawda? O właśnie te portale, to jest cudowne, kochani. Również w środku. I zawsze miła obsługa. I zaraz jak, jak się trochę odwrócimy, a trochę nam siła powietrza, jego zimna, daje <laughs> w kość, to nie ma problemu. To, szanowni Państwo, warto pokazać. No tu mamy ten, to centrum w Göteborgu. Gdzie można bilety kupić. Sam dworzec jest, szanowni Państwo, bardzo ciekawą istotą, samą w sobie. Kiedyś był tu e, i kasyno było. Jeszcze w tej chwili chyba e, jest e, taka sympatyczna sprawa, gdzie można się piwa napić. Jakkolwiek wcześniej było, by, było kasyno, gdzie można było trochę spróbować swojego szczęścia. Göteborg jest ciekawym miastem. I za dnia, i w nocy. Nie każdemu się w życiu poświęciło i dlatego można różnych ludzi tutaj spotkać. To, że za moimi plecami znajduje się hotel Clarion, to jest zupełnie inna melodia naszego życia. Ja bym nie chciał opowiadać o swojej historii, ale powiem tylko tyle, że tam też mogłem trochę wina się napić. A w jakich okolicznościach <laughs> tego już nie będę zdradzał. Powiem jedno. Wspaniała obsługa, grzeczna, nieprzeszkadzająca, sympatyczni ludzie, którzy tutaj e, przychodzą.
Bo taka jest Szwecja. Nie zawsze odgadniona do końca, ale też i sympatyczna. I myślę, że gdybyśmy chcieli kiedyś, i teraz się odwrócimy do e, Radisson Hotel, być może, że będzie taki czas, że Państwu pokażę jeszcze inne zakątki sympatyczne tego miejsca, to warto byłoby się pokusić, żeby tu być. T V dwadzieścia cztery Reporter Sky. Musimy trochę tą kamerę odwrócić, bo inaczej Państwo wybaczą. T V dwadzieścia cztery Reporter Sky.